Hejo, z tej strony Eleven, a to jest ponownie The Final Station. Wiem, że miałem ostatnio troszeczkę przerwy od YouTube'a. Wiem, że mnie za to hejcicie, że, że znowu myślicie, że serii nie dokończę. Nie, tą serię dokończymy. Jedziemy z nią dalej. Postanowiłem, że jednak grę skończymy, ponieważ zapowiada się na całkiem fajnie i oczywiście uświadomiliście mi, ile błędów zrobiłem i popełniłem. A gra też mi przypomina o tym, co zrąbałem. Także świetnie, dziękuję bardzo gro, super, lecimy. Zobaczmy, co tutaj mamy. Nikt nie ma bladego pojęcia, co się dzieje. Jak zawsze. Dojdzie do siebie. Twierdzi, że ktoś cię ugryzł? A? Wiem, znasz już koniec tej historii. Nie, go nie do końca znam, dopiero go poznam. Będę, jestem w trakcie poznawania. So what's the deal? Zbierz rodzinę i ratuj swoją skórę. Och tak, masz rozkazy. Ten nie ma nic do powiedzenia, okej. Czy to jest zombie, czy to jest strażnik? Myślałem, że to jest zombie, okej. Dobra, przez chwilę nie byłem pewien, spokojnie, ja dopiero wróciłem do gry, więc trochę się nie ogarniam, zdrówka. To ten koleś co? Halo, ty... Hej. Dobra, nie, nie było strzelę kogoś przez przypadek. Przepraszam, obowiązki. Tradycyjnie, jak każę tutaj. Ech. Połączenia z północą odwołane. Bez pracy wieje tu nudą. Ym, także uświadomiliście mi, że jest tutaj gdzieś crafting. Zakładam, że gdzieś na, e, na pokładzie naszego e, pociągu. Ym, nie zmierzasz, nie zmierzasz z północy? Czy wszystko w porządku? Nie mam z nimi kontaktu. Nie masz z nikim kontaktu. Nikt tu nie ma z nikim kontaktu. Ubranie, płyty C D. Piękny dzionek? Adam... Adam Thornton chce się spotkać, to pilne. Uważaj na język, mamy u niego dług. Zatrzymaj to. Jego biuro mieści się u szczytu zakładu Nebelherz. Widać je w całym mieście, trudno nie trafić. Nebelherz. Dziwne te nazwy. Kierowca będzie czekał, by zawieźć cię do fabryki. Wygeneruję szyfry przed twoim powrotem. No tak, tradycyjnie nie łamiemy schematu gry, czyli idziemy w jedną stronę, potem wracamy. Okej, to dobrze, przynajmniej się nie będę aż tak gubił. Ceny gazet rosną w szalonym tempie. Niebawem wieści z zewnątrz staną się rzadkim dobr- dobrem. Czy ja chcę to kupić właściwie? W wyniku czynności sprawdzający, sprawdzających podjętych na rozkaz Adama Thorntona, policja śledcza w Bristolu skonfiskowała jedną tonę nielegalnie wydobytego w zakładzie Skamen... W zakładzie Skamen Elektrum? Nielegalnie wydo... Zaraz, jedną tonę nielegalnie wydobytego, wydobytego czego?
Okej, zakładam, że to z kamienia elektrum to jest jednak ten jakiś surowiec. Członkowie zarządu kopalni zostali przełapani, przełapani na gorącym uczynku w trakcie próby wywiezienia surowca z Ristolu. Wydobycie elektrum na obszarze miasta podlega koncesji i opodatkowaniu. Mimo upływu lat pewien margines wciąż dopuszcza się procederu handlu surowcem. Ostatni przypadek niech stanowi przestrogę dla jego uczestników. Jakiś cytat. Wielu daje posłuch pogłoskom o wzroście śmiertelności w mieście. Jako naukowiec od lat zadaję kłam tym doniesieniom. Powtarzam, nie ma żadnych przesłanek, by narażać mieszkańców Ristolu na oddziaływanie trującej atmosfery. Naszym nadrzędnym celem jest troska o długie i pełne życie pracowników kopalni. Yeah. Bo to się często zdarza, że dobrze traktują ludzi w kopalniach. Mm, nie wdaj się w, nie wdaj się w kłopoty, zaufaj mi. Jest z fabryki. A tędy nie przejdę, muszę górą. Czy tutaj tych dwóch kolesiów psika, czy to, nie wiem, to tak wygląda, jakby oni... Jack? Czy to dla ciebie? Co? Ona powiedziała, czy to... Co? Ja nie wiem, czy to ja nie rozumiem pewnych tekstów, czy ja po prostu tutaj jestem jakiś tępy, ale nie rozumiem. Na górę nie wejdziemy. Gościu tu z gitarą siedzi, no cudnie. Gitara zawsze na propsie, ale tam nie minę nikogo. Dzięki, stary. Telefon? Tak, na scenie przecznicy jest kabina. Dobrze, szukamy telefonu. Tu można coś zdziałać? Co tu się dzieje? Co, co tu robimy? O, tu można przejść na inną stronę między budynkami? Okej, ciekawie. Środki. Um. Okej, czy tutaj sprzedajemy? Tutaj kupujemy apteczki. Myślę, że możemy ich kupić ile możemy po prostu. Bierzemy ile wlezie. Najzwyczajniej. Och, naboje. E, gdyby było żarcie, to bym pewnie wziął. E, naboi trochę wezmę. Ale zostawię też na żarcie. Okej, wydam wszystko, co mam właściwie. Tyle, ile mogę. Cóż, czemu nie? Nie mam nic do roboty przez resztę dnia. A czyli go zabieramy ze sobą, świetnie. Środki, czy to jest żarcie? Mam nadzieję. Nie wiem, czy dobrze robię, wydając wszystko, co mam. Dzięki, nie obchodzi mnie to. Idź wkurzać kogoś innego. Dobra. Jak zginiesz, to będziesz dopiero wkurzona. Proszę wsiąść, już czeka. Okej, jedziemy. Może żałuję, że nie zerknąłem na tamtą ulicę, bo nie wiem, czy będę tam wracał jednak. Dzień dobry, jest pan umówiony? Nie no, nie bez powodu mnie tu przywieźli, hej! Zobaczmy chwilkę. E, tak, pan... Pan Thornton już pana oczekuje. Proszę. Ależ dziękuję.
Ta jednostka zasila zakład i całe metro. Miasto, co? Gdzie ja przeczytałem? Gdzie ja przeczytałem metro? Musimy na bieżąco monitorować jej pracę. Jeśli jedna ze stron przegrzeje się, spowoduje nieodwracalne szkody. To lepiej uważajcie, a nie gadajcie ze mną. Dzień dobry, panie gburze w jakimś gabinecie, który najwyraźniej nie lubię, bo coś tam przeklinałem na niego. Cząstki elektrum w kopalni zakłócają fale radiowe, dlatego nikt nie ma pojęcia, co się wyprawia. Pole chroni ich przed światem na zewnątrz. Oni póki co unikają tych miejsc, ale nie kłopocz się tym. Gadaj zdrów i tak nikt, temu, nikt nie da temu wiary. Przejdźmy do rzeczy, czas się kurczy. Zgodnie z wytycznymi rady w razie długiej wizyty mam ci przekazać rdzeń energetyczny. Aby zasilić nim strażnika. Strażnika? To jest jakieś podkreślone słowo coś ważnego, istotnego, dużego, tajemniczego. Okej. Rada powinna była udostępnić ci transport, ale rozumiem, że ta lokomotywa to jedyne co mamy. Wydałem rozkaz, by dodać skład z rdzeniem do pociągu, więc lepiej się pospiesz. Z procedurą szyfrową nie da się nic począć, ale to twój problem. Do zobaczenia. To twój problem. To twój problem. Pogadane. Okej, jednak wróciliśmy, dobrze. Um, zaczyna się robić dziwnie. To, to bardzo dekoncentruje w tej grze, że nie ma dialogów typu... Mm, że nie ma dialogów z mojej strony, tylko trzeba się domyślać, co ja powiedziałem, tylko słyszymy same odpowiedzi. To jest... Nie wiem, drażniące troszeczkę na dłuższą metę. Nie otworzyliśmy. Jeśli potrzebny ci pokój, idź na górę. A potrzebny mi? Mamy jeszcze dwa miejsca, jedno po prawej, ale trzeba je przątnąć, mieszka w nim jakiś czubek. Jeszcze jedno naprzeciw, ale zgłoszono w nim usterkę. Proszę się rozejrzeć. Poznałem dziś staruszka, całkiem już zbzikował. Niemniej przekazał mi coś znamiennego na temat pierwszej wizyty. Muszę dostać się do tego wąwozu. Pociąg wyrusza dopiero za tydzień, rankiem skieruje się na północ, tak będzie szybciej. Coś tu możemy? Nie, tam jest szyba, tu nie ma co wybijać nawet. Och, pozdrawiam. Gdzie iść i po co? Hmm. Czyli ty zakładam, że nie idziesz nigdzie, okej. Okay. Rozejrzyjmy się, bo... Zbieramy masę rzeczy i zastanawiam się, czy one automatycznie wchodzą na konto, czy jednak część zostaje do tego craftingu, bo podobno tu jest crafting, z tego co mi pisaliście. I z czegoś craftować musimy, tak? Więc zakładam, że... Kolejny gość. Pogadane. Pan też do dziadka? Jest u siebie, ale proszę o zwięzłość. I żadnych pytań o osadników, rodzina dość się nacierpiała.
Okej. Hello! Oczywiście, że pamiętam pierwszą wizytę. Nieraz chciałem zabrać głos, ale prawie nikt mnie nie chce słuchać. Po tylu latach już nikomu nie zależy na poznaniu prawdy. Well, ja pytam, więc najwyraźniej mi jednak zależy. Pamiętnik wspomnienia z wizyty. Ci z nas, którym udało się zbiec z obszaru wizyty, spotkali się z pogardą miejscowych. Pierwszej nocy wdarto się do naszego namiotu, zabijając próbującego obronić nas ojca oraz porywając matkę. Nigdy więcej nie, nie ujrzałem. Nikt nie dawał słuchu naszej relacji, zamiast tego pomawiano nas o bycie imigrantami, którzy szukają łatwiejszego życia. Miesiąc potem do władzy doszedł Vermont White. Tu jest telefon, którego prawdopodobnie szukaliśmy. Gdzie dzwonimy? Nie, to nie. Pogadane. Czyżbyśmy dzwonili do rodziny prawdopodobnie, żeby dowiedzieć się, czy z nim wszystko ok? E, może zamknąć drzwi? Zanim nas zobaczą? Nikogo tu nie ma, więc chyba nic się nie stanie takiego. Dobra, to wracamy. Tutaj nic się nie dowiemy. Na górę do tego gostka nie pójdziemy, nie ma jak chyba. Ciekawe, czy mają już dla nas kod, czy będzie jeszcze jakieś utrudnienie. Powinni chyba mieć, nie? Aha. Ktoś, kto miał nam dać kod, chyba spierdzielił, tam jest kod, dobra. Yy, dziewięć siedem dziewięć sześć. Ładunek już dostawiony, miłego dnia. Dobra, miłego dnia. Będzie miły, tak na tyle, na ile może być. dziewięć siedem dziewięć sześć, come on. Jedziemy, obczajmy ten crafting, o ile jest. Chciałbym się coś na ten temat dowiedzieć, bo, bo trochę słabo, że, że tego nie zauważyłem w ogóle. Ciuf, ciuf, pociągi! A ja uwielbiam jeździć pociągami. Ja wiem, że się powtarzam. Dobra, mamy pasażera jednego, reszta wysiadła totalnie. Dokąd jedziemy? Ja nie wiem jeszcze. Tu są wiadomości, zapasowe wytwarzanie. O, więc możemy jednak. Proch, resztki. Ło, to możemy tego sporo zrobić. Dobra. Wow. Nice, te widoki.
Metropole, hmm. Zawsze chciałem tam pojechać, żeby zobaczyć strażnika. No my właśnie do niego zmierzamy. Podobno kiedy uruchomiał silnik, cały świat to usłyszy. Nie wiem, czy chciałbym... Co? Zaraz, co ja mam zrobić? Halo? Ej! Ja... Co ja mam... Co, co się dzieje? Nie rozumiem. Ja nie wiem, jak to działa. Nie mam pojęcia zielonego. What? Wykorzystanie mocy zbyt duże. Ale co ja mam z tym zrobić? Ten ładunek jest jakiś zrąbany. Halo. Kurde, pociąg nam stanął. On zaraz tam będzie z głodu umierał. Co ja mam z tym zrobić? A. Dobra, nie, nie, nie wiedziałem, że to jest przycisk. Nieważne. Trzeba to rozładować na każdym z poziomów. Niech będzie, okej. Wczajmy to na szybko. Offline. Team Lanning. Team, proszę, masz wieści z północy? Wybacz, przyjacielu. Tkwię w Metropol, nikogo nie wpuszczają. E, Rada wciąż milczy? Udają, że to problemy z łącznością. Pewnie dali już dyla. Team jest offline. To już pogadane. E, z gościem nie gadamy, bo on musi przeżyć. Niech przeżyje, to jest chyba priorytet. Potem ponaprawiamy wszystko, ja tu się nie ogarnąłem totalnie, ale dobra, okej, okej. Będzie dobrze, spokojnie, ja to, ja to wszystko ogarnę. Przynajmniej już wiem, gdzie jest crafting. Ej! Tyle dobrze. I mam sporo amunicji, której nie chciałbym zużyć. No i apteczek. Muszę się z tym trzymać na baczności. Okej, tu już oczywiście się zaczyna. Kolejne śrubki. I kto mi da tutaj kod? Przejdźmy się tam. Kto mi tutaj da kod, jak wszyscy? Alarm czerwony, należy udać się niezwłocznie do schronu. Super. Dobrze wiedzieć. Tam też nie wejdziemy. Pewnie będziemy tędy wracać. Tak się założę. Chociaż to jest tylko moje jakieś przypuszczenie.
Celować w głowę, pamiętaj. Okej. Hello! Oh shit. Nie, nie dostałem, jest dobrze. Tylko żebym też nie marnował tych nabojów, tak jak to teraz robię. Delikatnie mówiąc. Muszę też ich nawalać z tych pudełek i... Muszę ich nawalać sam! Um. Shit! Okej, jest dobrze. Mogłem ich ponawalać, żeby nie marnować amunicji, ale... Eee, nie ogarnąłem. Po co ja robię te przerwy sobie w grach? Proszę, ma te śrubki kolejne, super, dobra, coś tam mamy. Jest, jest dobrze, jest stabilnie. Mamy dużo amunicji, tylko nie mogę jej marnować! Tego możemy ponawalać, tak? Przeładujemy sobie, okej, spoko. No już zmarnowałem sporo amunicji, zmarnowałem, no zużyłem. B B N G, czternaście dolarów, Rubik, coś tam suma, co o co chodzi, nieważne, dobra, nie rozumiem. Okej. Mary, nie prowadzę tu wyłącznie sklepu muzycznego, trudno to wyjaśnić, uzbrój się w cierpliwość, prześlij więcej fotek. Nie, nie chcę pytać jakich fotek. No okej. Dobra, załatwiliśmy go ręcznie. Jest stabilnie. No nie, rzuciłem krzesłem, krzesło jest przydatne, tu jest jeszcze S C D S, więc spokój. Yy, nabój małokalibrowy. Czy możemy tędy przejść? Możemy najprawdopodobniej. No, poleć pierwszy. Jeps. Te małe zapierdalacze są najgorsze. Ech. Totalnie najgorsze. Ołówek, resztki. Spoko. Dobra. Jest stabilnie, już ogarnąłem. Już, już spoko, z powrotem się przyzwyczaiłem. Dennis Morgan Well, kowal, urodzony w Winston, umieszczony w sierocińcu w wieku niemowlęcym, w wyniku tragicznej śmierci rodziców. Po ucieczce nastoletni Morgan zniknął z rodzinnego hrabstwa na dwadzieścia sześć lat, wiodąc życie włóczęgi pod różnymi nazwiskami, obecnie pracuje jako starszy inżynier przy powstaniu Strażnika. Okej, czyli pewnie go poznamy. O ile jeszcze tam pracuje, o ile jeszcze żyje. Bo zakładam, że do tego całego strażnika to my zmierzamy, nie? Musiałem wybić tą szybę, no korciło mnie za bardzo już. No to był błąd, że stanąłem zaraz przed tymi drzwiami. Mogło to się źle skończyć dla mnie.
Zamknięte. Okej, nie będę się dobijał, nie mam czasu na to. Peter, myślę, że przejmujesz się bzdetami. Całe miasto nie może być umoczone w jakimś spisku. Poza tym, czy naprawdę potrzebny mi im zwykły kucharz w szkolnej stołówce? Nie zapomnij przed wyjściem przekazać klucza komuś z kuchni. Czy to jest klucz do te, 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 tych drzwi tutaj, czy... Tak, to do tych drzwi tutaj. Przejdźmy się jeszcze na sam koniec, zobaczmy, czy tam czegoś nie ma. Tam się nie da iść, okej. Jestem bardzo ogarnięty. Przynajmniej sprawdziłem. Przynajmniej wolę się upewnić, że czegoś nie pomijam istotnego, a i tak zawsze pomijam, bo ja jestem łajza. Więcej nabojów, kajdanki. Rrrr. Dobra, tu nic nie ma. Będę kontynuować wykop pod y, jego dom jutro. Nie zostało mi już wiele. Sądzę, że najpóźniej do wtorku założymy mu pluskwę. Świetnie. Rewelka. Oh shit, what up? No i po mnie. To jest, to jest debilizm, co ja właśnie zrobiłem. Może ja będę się z shotgunem tak przyjaźnił troszeczkę bardziej teraz. Tak chwilowo. Status schronu zamknięty, cywile zero. Niezidentyfikowane obiekty tysiąc dwieście czternaście. To są te niezidentyfikowane obiekty. Okej. Headshot. O, no nie, serio? Dobra, przynajmniej zdjąłem teraz dwóch zarazem. Ale jeden nabój zmarnowałem. Myślę, że tam będziemy iść dalej przed siebie. Tutaj zerknę piętro wyżej. Proch resztki. Tu już nic nie ma. Dobra. Lecimy dalej. Wracamy powoli. Tu zaraz coś wyskoczy. Lada chwila. Last bo- O! O! O, czekaj, ej nie. Amando, wysłałem Jonasa do bazy A jeden pod Metropol. Może go jeszcze naprostują. Usuń tę wiadomość. Nie usunęła. Co to za bomba? Nice. Shit. Nie jest źle, mało, mało zużyliśmy, jest dobrze. Rakieta jest gotowa do wystrzelenia, czekać na, czekać na rozkaz. Rakieta gdzie ma być wystrzelona? Co wy z tą rakietą? Bez przesady troszkę. Nie strzelaj. Metropol, Bogu dzięki, dobrze. Kolejnego pasażera mamy, ale mamy czym ich wyżywić, mamy apteczki, dopóki ja nie będę ich zużywał na samego siebie przez to, jak głupio dostaję po ryju! Shit! No dorwał mnie, no. Zdarza się najlepszym.
Nie! Czemu on tak powoli schodzi? Dobra. Fail compilation. To chyba była jedyna, że tak powiem, opcja, żeby go załatwić. Poniedziałek zapis rozmowy. Piątek zapis rozmowy. Czy to naprawdę dobry moment? Okej, kiedy? Wolę poczekać chwilę dłużej. Poczekaj. Posłuchaj, czekaliśmy na wóz. To trzydziestego miesiąca? Dobra, ale streszczaj się. O co chodzi i co? Te rozmowy takie nie do końca zrozumiałe. Mamy nasz kod, mamy klucz nastawni. Ym, dobra, mamy wszystko z tego miejsca. cztery, osiem, pięć, trzy. Jadymy dalej. Ruszaj! Megazordem. Belus zero siedem. Okej, mamy dwóch pasażerów. Jeden tutaj zdycha z głodu. Cholera! Serio? Koleś! Ty zaraz zdech... Serio! Really, man? To było nie fair. Ej, to było bardzo nie fair. Nie miałem szans. Nie miałem nawet szans. Okej, wytworzymy sobie wszystko, co mamy tutaj wytworzyć. Zaraz dojedziemy na kolejne miejsce. Tobie wszystko ok. A, dostałem za niego chociaż tyle, że go zebrałem z podłogi, tak? Dobra. Nie fajnie. Adam Miller. Okej. Jeszcze jedno. Ile on ma tego zdrowia? Głód. Myślę, że trzeba mu troszeczkę głód znerfić. Damy mu trochę żarcia, niech będzie, tylko szkoda, że żarcia nie możemy wytworzyć. Tu jest problem. Ale anyway, mamy apteczek sporo. Mamy dziesięć na dziesięć apteczek, więc... Easy. Ale dojedźmy w końcu! Jedziemy do Metropol, tak? Czy, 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 czy... Czy nie? Ja się gubię w tych miejscowościach. Tu wszystko działa. Tu znowu coś się rzuca. Tu wszystko działa. Już dojeżdżamy. No to jeszcze trochę mamy do zwiedzenia tych stacji.
No cóż, to trochę jeszcze sobie tymi stacjami pojeździmy. Moje zdrowie się zrekonstruowało, czyli nie muszę się leczyć apteczką, wystarczy, że wrócę na pociąg, to moje zdrowie się odnowi, tak? Albo po prostu to, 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 to ja czegoś nie zarejestrowałem. Ale chwilowo na ten odcinek to by było na tyle. Idę nagrywać dalej, żeby były filmy na zapas. Mam nadzieję, że cieszycie się, że seria dotrwa do końca. Tymczasem do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.